Siemanko, siemanko, przed państwem mister Roko. Dzisiaj gram z Kubą, moim bratem.
Siema.
Gramy w Minecraft Survival. I będziemy dzisiaj wam prezentować kilka fajnych sposobów. Na przykład jak zdobyć pochodnie bez węgla. No nie, węgiel zawsze musi być, ale węgiel bez kopania węgla, o tak. I to jest oczywiście jednorazowy odcinek, żeby wam pokazać właśnie takie ciekawostki.
A się zacięło.
O kurde.
Hmm.
Sorki za te małe ścięcie. Jakoś jedynie tak wyskoczyło dzisiaj. Za dużo programów otwartych.
Nie wiem.
No to zaprezentuj nam, po opowiedz coś o Minecrafcie.
Co ja mam ci powiedzieć o Minecrafcie?
Wszystko co wiesz.
Tego ci nie powiem.
Dobra, dobra, dzięki. To popatrzmy, co on tu robi i jaki to sposób. Teraz robi... Aha. Kilof zrobił z drewna. Już od razu zaczyna od jaskini. Póki jasno. Wykopał sobie kilka kamieni. Idzie do craftingu. I teraz prawdopodobnie zrobi z kamienia kilof. A jak? Widać doświadczenie tego gracza. I oczywiście yy, zaraz pokażę, jak zrobić węgiel bez kopania węgla. Doświadczeni gracze i ci niedoświadczeni, ale początkujący nie wiedzą jak. No właśnie teraz robimy piec. Robimy piec. Robimy siekierę. I ścinamy drzewa. Ścinamy kilka drewienek. No, to, to powinno wystarczyć, czy nie?
No chyba tak.
Dobra, to jest tylko tak, żeby wam zaprezentować i kilka pochodni się wzbogacić. Robimy tak. Węgiel robi się z wypalonego drewna i po prostu Tada! Mamy węgiel bez kopania węgla. I kilka pochodni już będzie. Już mamy osiem, osiem pochodni. I to powinno wystarczyć nam na przejście przez tą dżunglę w kamieniach.
Koniec.
Koniec dżungli! O ja pitole, ty! Kopiemy się w dół. Kuba robi to ostrożnie, żeby nie wpaść w jakąś dziurę. O właśnie, o patrz, popatrzmy. Ale chyba może spaść, bo do wody wpadnę. Tak jest. Tu coś jest większego. Mamy większą trochę. Tam był węgiel, ale nam niepotrzebny, bo my umiemy robić z drewna węgiel bez kopania węgla. No i zabrakło.
No, muszę wrócić.
Musimy się, kurde, wrócić jeszcze.
Gdzie spadłem?
Gdzie ta dziura jest?
Gdzie walłem?
Nie wiem, tam wyżej gdzieś walłeś. O tam, gdzie ta pierwsza pochodnia od razu zapaliłeś.
Nie.
O tu, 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 tu. Tu, tu.
No, tak coś.
No jest pochodnia nasza. Gdzieś tu? Tu chyba będzie idealnie. Zajebioza. O, jak pięknie. Idziemy po następne pochodnie i węgiel, który się stworzył. Po co zbierasz te krzaki drewna?
Żeby je potem zasadzić.
Aha, okej. Już wiemy. Teraz musisz zrobić kije.
No, zapomniałem.
I mamy szesnaście. szesnaście pochodni. To powinno wystarczyć.
Starczy? No nie wiem. No nie.
Co?
Nie chyba.
Jak to nie?
To chyba za mało.
Może i wystarczy. Dobra, to survival, idź na hardcora.
No, przynajmniej się wróci.
No, jak coś, to się wrócisz.
Pokażę ci coś.
To hardcore.
Tada! Mamy już oznaczoną drogę. Ciekawe, czy tu się nie wyjdzie z drugiej strony gdzieś. Ciemno, ciemno. Koniec, koniec. Mamy żelazo. Jest pięknie, bardzo pięknie. Mamy sześć kostek żelaza, których wytapia się w piecu, tak?
No.
O Jezu, ja w tego Minecrafta już tak dawno nie grałem, nic nie wiem, nic nie pamiętam. Dlatego dobrze, że przyszedł do mnie Kuba. Pomoże mi w kręceniu filmu i w przyszłości on założy swój kanał i sam będzie kręcił Minecrafty i wszystko. O, tu jest da dalsza część jaskini. Zaświeć, zaświeć. O, mamy żelazo. Już mamy dziewięć kostek żelaza. I podczas mojego grania w Survival nigdy nie znalazłem przez całe swoje życie i granie w Minecrafta diaksów. A ty, Kuba, znalazłeś?
No. A jak?
Na Survivalu. Jak grałeś sam.
Z sześć?
O kurde. Gdzie je znalazłeś, powiedz? W jakim miejscu?
Kopałem w dół.
Po prostu?
Jakoś się tak trafiło.
I trzeba je kopać złotym kilofem.
Nie, złotym nie można.
A czym?
Żelaznym tylko. No i diamentowym. I diamentowym.
Aha, dzięki, dzięki. Ja wam tego nie powiem, ponieważ ja się zbytnio nie znam, nie grywam w Minecrafta. Ale wy możecie się dowiedzieć i popatrzeć na mojego, na mój odcinek Survival.
U, chyba nie starczy.
Już mamy dwadzieścia.
No starczy na cały set.
Na co?
Na cały set.
Jaki set?
Na wszystko.
A, węgiel nam niepotrzebny.
Będę diaksy.
Nie, wątpię, żeby diaksy w takiej jaskini były.
Zawsze są.
Diaksy w jaskini? Nie trzeba kopać bardziej w dół.
No to widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.
No, siemanko, kończymy dzisiaj odcinek Survivala.
Do usłyszenia.
Przed Państwem wystąpił mister Roko i...
Ja.
czyli Kuba. Zapraszamy do oglądania mojego kanału i subskrybowania. To był odcinek Minecraft Survival. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.